Dzień dobry, serdecznie zapraszam na podsumowanie piłkarskiego weekendu, gdzie omówimy sobie jak co tydzień najważniejsze kategorie, które miały miejsce w piłce nożnej, tej największej, najpoważniejszej, ale nie tylko. O tym sobie dzisiaj poopowiadamy. Tematem odcinka są przegrywy tego sezonu. Kandydaturę wam przedstawię swoją, ale jedna wydaje mi się jest najmocniejsza i chyba ciężko ją będzie przebić. Będę też czekał na wasze propozycje, bo na pewno na końcu zrobimy sobie kategorię odcinek taki podsumowujący różnych przegrywów, wygrywów. Dawajcie znać w komentarzach, jakie kategorie byście widzieli, tylko wiadomo, bez przesady, żeby to było tak ze cztery pięć, żebyśmy nie szaleli i, i żeby można było tego typu nagrody przyznać, podobnie zresztą jak zrobiliśmy to w zeszłym roku. Ja przypomnę, że sponsorem kanału jest Betclic, gdzie możecie pobrać aplikację i obstawiać bez potrącenia podatku od stawki. Oczywiście, jeżeli jesteście pełnoletni. Pamiętajcie o tym, żeby grać odpowiedzialnie. Jeżeli jesteście ciekawi, co daje kod footroll przy rejestracji, to macie link w opisie. A my zaczynamy od niszczycieli weekendu i słuchajcie, na dzień dobry Manchester City, finał Pucharu Anglii. Manchester City mógł zakończyć ten sezon jednak z ważnym trofeum, no bo Pucharem Krajowym, wydaje się, że najważniejszym, najpiękniejszym pucharem krajowym ze wszystkich pucharów krajowych, oczywiście poza Pucharem Króla, hehehe, ale nie no, najbardziej trady-, takim ugruntowanym, jeżeli chodzi o tradycję, jeżeli chodzi o, wydaje się też, że ciężar zdobycia. No i grał w tym finale z Crystal Palace i poległ. Przegrał jeden do zera Manchester City i to jest zdecydowanie niszczyciel, bo nawet jeżeli kurs na sam mecz na nich był około jeden sześćdziesiąt pięć, to na to, że ostatecznie zdobędą to trofeum, było poniżej jeden i pół, więc no jest to gigantyczna niespodzianka. I tak oto Manchester City kończy sezon bez jakiegokolwiek trofeum. Na pewno bardzo słaby sezon. Czekamy na, no jestem w stanie się założyć, gigantyczną przebudowę, jeżeli chodzi o ekipę Manchesteru City. Zobaczymy, ilu piłkarzy odejdzie. Te listy, domysły dziennikarzy są bardzo długie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości i kogo uda się sprowadzić Guardioli. No, na budżet narzekać nie może, to jest akurat pewne. Drugim niszczycielem, słuchajcie, jest Strasburg i tutaj mówimy o gigantycznej roszadzie rzutem na taśmę, bo to już była ostatnia kolejka ligę i Strasburg, tracąc gola z Le Havre w dziewięćdziesiątej chyba szóstej czy nawet dziewiątej minucie na dwa do trzech, przegrywając, wyrzucił się poza europejskie puchary, a Le Havre, jeżeli tak to się czyta, wyskoczył ze strefy spadkowej, takiej spadkowej playoffowej, że tak powiem, więc baliby się o utrzymanie. Lyon oczywiście na tym zyskuje i to jest na pewno duży plot twist i rzeczywiście Strasburg jest niszczycielem kuponów w tym zakresie. No i nie możemy nie wspomnieć o Napoli. Napoli, które grało na wyjeździe z Parmą, z tą Parmą, która o nic już nie grała tak naprawdę. Czy się mylę? Oczywiście, że się mylę. Parma grała, cały czas gra o utrzymanie, więc rzeczywiście był to, był to mocny kandydat do tego, że będzie ciężko i było ciężko, ostatecznie zero do zera, ale Napoli miało tutaj kurs w okolicach jeden pięćdziesiąt kilka, więc było tutaj traktowany jako pewniak. Przy walce z takimi, zwłaszcza biorąc pod uwagę ostatnie wyniki Napoli, to było ryzykowne. Na ich szczęście Inter nie wykorzystał tej wpadki I cały czas wszystko jest w nogach Napoli, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Włoch. To nam zamyka listę niszczycieli. Dawajcie znać, czy wy byście coś jeszcze do tego dodali, a my przechodzimy do kategorii Polacy rodacy na plus i minus. Na wstępie muszę się odnieść do braku Nikoli Zalewskiego w zeszłym odcinku. Słuchajcie, i to już pominę, że ktoś zarzuca mi krótki research. Słuchajcie, jakby research był krótki, to i tak w pierwszej kolejności znalazłby się tam Nikola Zalewski. I we wszystkich moich notatkach ten Nikola Zalewski był, tylko to była tak oczywista opcja, że po prostu o niej zapomniałem. Zawsze tam grzebiesz, grzebiesz, dodajesz te inne nazwiska i o nim po prostu zapomniałem, ale mówiłem o nim przy tym przy tej bramce weekendu. Ale tak, zdecydowanie zaćmienie mózgu, że go tu nie wpisałem. No ale w tej kolejce wpisujemy kolejne nazwiska na listę. Mamy Frankowskiego, dwa puchary zdobyte z Galatasaray. Wygrane mistrzostwo, jego pierwsze mistrzostwo w historii zdobyte i wygrany puchar. Co prawda w, mecz, w meczu finałowym pucharowym nie grał, ale w trzech meczach grał, które prowadziły do tego finału, więc gratulacje dla Frankowskiego za to, że te minuty zbiera, za to, że zdobywa trofea w naprawdę solidnej europejskiej drużynie. To jest super wieść. Fabiański daje plusa, ale to jest trochę taki minus, bo przez łzy. To jego pożegnanie, nie wiem czy widzieliście, opublikowane z fanami West Hamu, długie podziękowania, bardzo emocjonalne, podziękowanie praktycznie każdemu pracownikowi klubu. No naprawdę wzruszająca scenka i daję tego plusa jako taki po prostu wyróżnienie jego kariery, naprawdę świetnej uważam. Marcin Bułka, słuchajcie, dlaczego daję Bułkę tutaj? Już nawet nie o to chodzi, że zachował czyste konto po raz kolejny, bo to jest oczywiście istotne, ale Brytyjczycy mają bekę z meczu, który, w który był jego udziałem. Nicea grała z Brest, czyli po angielsku Nice Brest. Przepraszam, po prostu musiałem, bo jak to przeczytałem, to stwierdziłem, że muszę się tym z wami podzielić, że był mecz Nice Brest i Marcin Bułka zachował w nim czyste konto. Sami sobie przetłumaczcie, co to oznacza. I daję też Grabarę na plus, bo odnoszę wrażenie, że w ostatnich chyba nawet miesiącach on się w tym zestawieniu nie znalazł, jeżeli chodzi o plusowanie, więc warto odnotować dobry mecz, kilka dobrych interwencji i tak dalej. I to zamyka moją kategorię Polaków na plus i minus. Jeżeli kogoś pominąłem, dawajcie znać oczywiście w komentarzach. Nel jak Robercik wrócił do grania w piłeczkę i co? I wystawię mu dwójkę za ten mecz dopuszczającą, bo tak naprawdę i go dużo nie było widać. I jak miał jedną główkę fantastycznie dograną, no uderzył w światło bramki, ale za blisko bramkarza, czym dał mu szansę na świetną, co, co, co prawda, interwencję, ale jednak gdyby uderzył precyzyjniej, to tam byłby gol i no i byśmy troszeczkę o innej ocenie na pewno mówili w jego wykonaniu. Cały czas czeka na tą bramkę numer sto. Boję się, że w tym sezonie się nie doczeka, biorąc pod uwagę, że został im jeszcze tylko wyjazdowy mecz na San Mamés z Atletikiem. Piekielnie trudny teren, więc no może być ciężko. Też widząc, że nie chcę odmawiać piłkarzom, wiecie, ambicji, ale to jest proces psychologiczny dość normalny, że jeżeli jesteś już na takim ciśnieniu przez tak długo w sezonie i nagle to ciśnienie z ciebie schodzi, no to ten poziom gry też troszeczkę jest inny. Widać było, że Villarreal bardziej walczył, nawet jeżeli długimi fragmentami Barcelona kontrolowała, no Pierwsz, druga połowa pierwszej połowy, <laughs> druga część pierwszej połowy w wykonaniu właśnie Barcelony była naprawdę świetna. No ale niestety, tutaj trzeba mieć bramkarza, który... Przejdźmy do kategorii Szczęsny Fumador, Szczęsny Fumador, Szczęsny Fumador. No nie grał, ale grał Marc-André ter Stegen. Trzy celne strzały na bramkę Barcelony. Trzy gole stracone i mówię, nie można za żadną winić Ter Stegena. No nie można. No nie możesz powiedzieć, że go winisz. Ale to jest właśnie Ter Stegen, jakiego znamy. Tu popatrzy na piłkę, tu ugnie kolanko, tutaj zamknie oczy w ogóle, żeby przypadkiem go piłka nie trafiła, jak go lobują. Tu prawie se, kurde, urwał nogę w połowie, złamał se w drugą stronę kolano, <laughs> przechodząc z jednego słupka do drugiego przy bramce numer trzy. No źle to wygląda. Ja wiem, że on wraca do gry po bardzo długim czasie, ale ta sytuacja w bramce na przyszły sezon, no mam nadzieję, pojawiają się plotki z okolicy klubu, że ktoś będzie kupowany do bramki. Liczę na to. I na tym zaprzestanę swoją wypowiedź. Mbappe dokłada kolejne trafienie, więc w tym wyścigu o króla strzelców jeszcze bardziej śrubuje swój rekordowy wynik, jeżeli chodzi o debiutanta, wynik debiutanta w Realu Madryt. Genialny, genialny wynik, naprawdę przerażający jest ten francuski żółw, więc przejdźmy po prostu dalej. No beka właśnie, kolanko fest ugięte, a w zasadzie kolanko fest przeprostowane. Jeżeli tego nie widzieliście, macie w opisie link do, do tej interwencji Ter Stegena. Całe szczęście nic mu się nie stało, naprawdę mu źle nie życzę, ale to było tak pokraczne, to było tak dziwne, że chłop by się połamał po prostu biegnąc, że aż się wierzyć nie chce. Drugie to jest Clint Eastwood. E, słuchajcie, e, jest ta celebracja na autobusie piłkarzy Barcelony, nie? Tam jakiś wywiad klubowy z Lewandowskim, ze Szczęsnym i nagle Koundé bierze mikrofon i mówi We have Clint Eastwood, we have Clint Eastwood i pokazuje na Wojtka Szczęsnego, który rzeczywiście akurat w swoim kapelesiku wyglądał jak Clint Eastwood, ale kompletnie nie sczaił, o kogo chodzi. Więc Wojtku Fumadorze, jeżeli nie oglądałeś filmów z Clintem Eastwoodem, zdecydowanie polecam. I również te, które reżyserował, naprawdę kawał dobrego kina. Może nie tak jak Siedem dusz z Willem Smithem, a może nawet i tak samo dobre. Romero. Romero, słuchajcie, mecz Sewilli z, z Realem. Sevilla kończyła w dziewiątkę. Romero wchodzi na boisko w czterdziestej szóstej minucie. Minutę go nawet na boisku nie było. Dostał czerwoną kartkę bezpośrednią po interwencji waru. Kretyńska interwencja. Przypuszczam, że gdyby on jeszcze, jak wszedł już w tego Tchouaméniego, nie napierał na niego tą nogą jak skończony idiota, tylko rzeczywiście ją ugiął, przeprosił od razu i skulił się, to pewnie by tego nie było. Ale on wjechał w niego i jeszcze prostuje tę nogę, jak już leżą, w jakiś głupi sposób, żeby piłkę zagrać. Fantastyczne wejście. Myślę, że trener jest mega zadowolony, więc pośmiejmy się z Romero. Też macie to w opisie, jakbyście chcieli zobaczyć. No i kurde, wywiad Szkurina z reporterem Canal Plus. Słuchajcie, ja się nie zgadzam z opinią, że hehe, dobrze zaorał typa. Może ja nie znam historii, może ja nie znam jakiegoś backgroundu, może tam między nimi jest jakaś spina, ja tego nie wiem, więc jeżeli tak jest, to okej, to wtedy daje mi to jakieś wytłumaczenie, ale jeżeli nie, to ja nie widzę powodu, dla którego piłkarz zachowywałby się e, jak taki po prostu gbur, no nie wiem, no, użyłbym innego słowa, ale mnie zdemonetyzują. Wychodzi, nie patrzy w ogóle na typa, jakby rozmawiał z jakimś ludzkim śmieciem, to odpowiada, e, ale powiedzieli, że strzeliłem trzy bramki w Ekstraklasie, a strzeliłem dwie, e, z, e, e, w ogóle nie wiem, to, e, meczu nie oglądałeś w ogóle, e, e, zostawiałem się z piłką, dobra, no na razie, elo. Tak nieprzyjemna sytuacja, e, tam widać było, że ten reporter próbował, nie wiem, załagadzać tę sytuację, mówić mu, że no to nie twoja, wiadomo, to utrzymywanie się przy piłce, że tu się... No żenująca scena, jak nie widzieliście, a macie dużą odporność na żenadę, to link do tego macie w opisie jako wywiad top. Meczem weekendu wybieram spotkanie Genui z Atalantą trzy do dwóch. Po pierwsze dlatego, że Atalanta dwukrotnie goniła wynik, a po drugie dlatego, że ona tę bramkę na trzy do dwóch w samej końcówce strzeliła w kontrowersyjnych okolicznościach. Jeden z obrońców doznał kontuzji w momencie ataku Atalanty, jeszcze na połowie mniej więcej boiska to miało miejsce i padł. Atalanta nie przerwała gry, kontynuowała, strzeliła z tego bramkę i bardzo duże pretensje miało, miała Genua i jej piłkarze do właśnie do zawodników Atalanty. Zresztą strzelec gola, no to też były zawodnik Genui, ale powiem wam szczerze, są teraz te przepisy nowe, bardzo precyzyjne, dotyczące tego, że gramy dopóki sędzia nie przerwie gry. I ja rozumiem postawę tutaj zawodników. Oczywiście ja bym mega chwalił, gdyby się zdobyli na taki gest, to byłoby naprawdę wow, to byśmy o tym rozmawiali, pewnie jakieś nagrody fair play, biorąc pod uwagę to, że przecież cały czas w tym Serie A Atalanta, gdyby tutaj nie wygrała i byśmy jej odjęli dwa punkty w tabeli, to miałaby tych punktów siedemdziesiąt dwa. Dobra, i tak miałaby pewne miejsce, więc tym bardziej mogli to zrobić. No ale nie zrobili tego, ale nie można mieć, uważam, o to pretensji, że ktoś nie zachował się jakoś wybitnie, coś, co zrobiłby pewnie promil piłkarzy. Są takie przepisy, napastnik z tego skorzystał, no i tak to, tak to po prostu wyglądało. Ale dawajcie znać, co wy o tym sądzicie. My przechodzimy natomiast do e, krótkiej piłki i zaczynamy od tego, jak wychwalany jest w Turcji Osimhen. Ja się nie dziwię, trzydzieści dziewięć gier, trzydzieści pięć goli, siedem asyst. Rewelacyjny sezon Nigeryjczyka. Co do tego nie ma wątpliwości, jak się zastanawialiśmy nad tym kierunkiem, no to może rzeczywiście to był dobry kierunek, żeby pokazać te liczby i wejść na... E, pewnie założę się, że w Galatasaray jego przygoda się skończy i pójdzie do jakiegoś znowu dużego klubu, ale Krzysztof Piątek ma w tej samej lidze trzydzieści jeden goli, cztery mniej i pięć asyst, tylko dwie mniej, będąc w dużo gorszej drużynie, więc to jest też wynik, który należy docenić, pochwalić i, i wyróżnić, bo co do tego w ogóle nie ma wątpliwości. Druga krótka piłka. Możliwe, że nie wszyscy wiedzą. W Serie A od niedawna jest taka zasada, że jeżeli na koniec sezonu dwie ekipy mają tyle samo punktów, to rozgrywany jest na neutralnym terenie miecz, me, miecz pomiędzy nimi o mistrzostwo, dwa nagie miecze w zasadzie. Jeżeli <clears throat> w ostatniej kolejce Inter zdobędzie punkt, a Napoli przegra, to rzeczywiście zrównają się punktami, więc teraz jest o tyle grubo, że możliwe, że przesuną kolejkę z weekendu na środku tygodnia na wszelki wypadek, gdyby doszło do tej sytuacji, żeby Inter nadal miał tydzień odpoczynku przed meczem finałowym w Lidze Mistrzów. Więc tutaj cały czas to się dogrywa, na moment nagrywania tego nadal nie wiadomo, jak to będzie. Amorim, kolejna statystyka. Słuchajcie, pierwsze czterdzieści meczów jako trener Manchester United to w czterdziestu meczach dwadzieścia dziewięć zwycięstw Ten Haga, dwadzieścia pięć Jose Mourinho, dwadzieścia dwa Moyesa i Van Gaala, dwadzieścia Sir Matego Busby'ego i Ole Gunnara Solskjaera, szesnaście Ruben Amorim. I wiecie, z kim remisuje? Z Sir Alexem Fergusonem. Oczywiście nie chciałbym tutaj wyciągać zbyt daleko idących wniosków, że ta kariera się potoczy jak Fergusona, bo wątpię. Natomiast wygląda zdecydowanie najsłabiej z tych ostatnich trenerów w tym aspekcie, ale mówię, ja uważam, że to nie jest coś, o co można się bezpośrednio do Amorima przypieprzać, aczkolwiek na rozliczenia sezonowe jeszcze przyjdzie czas. Najdroższy obrońca Realu Madryt, tak jest, Huijsen. Na tym kanale przyjmujemy Huijsena, oczywiście już się przyjęło, to fantastyczny transfer. Uważam, że to jest genialny transfer. To jest transfer na długie lata, który będzie kolejnym bolesnym ruchem Realu. Niestety Perez robi te ruchy bardzo dobre już od początku sezonu. Zaraz jeszcze przyjdzie ten Xabi. Przerażające, słuchajcie. Ale to jest najdroższy e, obrońca kupiony przez Real, pięćdziesiąt pięć milionów euro. Oczywiście w ratach ta klauzula wypłacana. Sezon przełamań to też jest coś, na co warto zwrócić uwagę, moi drodzy, bo oto Newcastle z trofeum, Bologna z trofeum, Crystal Palace z trofeum, Arminia Bielefeld w finale Pucharu Niemiec, czy Tottenham. W środę zapraszam na live, razem z Bolkiem robimy z meczu finału Ligi Europy Tottenhamu z Manchester United. No i tylko Pogoń Szczecin się póki co wyłamała z tego, więc ogólnie tak. No i Lipsk out, moi drodzy. Lipsk, kampania w Lidze Mistrzów fatalna, dodatkowo ósme miejsce bodajże, jeżeli chodzi o najgorszy wynik od sezonu szesnaście siedemnaście, jeżeli chodzi o nieobecność w europejskich pucharach. No i na koniec mamy finalistę Casemiro. Słuchajcie, do tej pory Casemiro grał w siedmiu finałach europejskich. W siedmiu finałach europejskich wygrał każdy z tych finałów. Więc jeżeli ktoś ma być talizmanem Manchester United na ten mecz, to jest to Casemiro. Czy będzie miał osiem na osiem? Przekonamy się w środę. Jedenastkę weekendu widzicie na ekranie. Krótkie jedno-dwuzdaniowe uzasadnienia znajdziecie w opisie. Ja zawodnikiem wybieram Deana Hendersona, bramkarza Crystal Palace, który obronił w tym finale e, akcję z X G przekraczającym dwa zero. Dodatkowo wybronił rzut karny i dodatkowo wybronił piłkę, za którą powinien być odgwizdany za przewinienie, bo on był na polu karnym, wystawił rękę zgarniając poza pole karne piłkę Haalandowi.
Sędzia tego nie dostrzegł. To był zdecydowany błąd, ale nie będziemy tutaj pastwić się nad bramkarzem, bo on w dużej mierze ten puchar dla Crystal Palace również wygrał. I bramka kolejki, Julian Alvarez. Idealny rzut wolny, idealne okienko z daleka, piękna bramka, link macie w opisie. Zobaczcie sobie, to jest pierwsza bramka z tego skrótu. Coś pięknego. No i przechodzimy do tematu odcinka, czyli przegrywów tego sezonu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kategorię przegrywów, to tak, ktoś z tej dwójki, Napoli Inter, ciężko nazwać Inter przegrywem sezonu, chyba że rzeczywiście, już wam powiem, co stoi za tym. Oczywiście to nadal jest świetny sezon, finał Ligi Mistrzów i tak dalej, ale może się okazać, że skończą z niczym, gdzie mieli możliwość wygrać na spokoju sobie tę serię, tę serię A. Już nie mówię o tym wczorajszej stracie punktów z Lazio, ale przypominam, jak z Bolonią przegrali kilka kolejek temu na wyjeździe, później u siebie z Romą przegrali, to oni cały czas byli liderami wtedy w Serie A. Napoli dwa razy się wywaliła teraz na mordę w ostatnich kolejkach, dwa remisy i nie byli w stanie w tym meczu z Lazio tego dowieść. I teraz w ostatniej kolejce Napoli gra u siebie z Cagliari, które nie gra ani o utrzymanie, ani o puchary. Inter gra na wyjeździe z Como, które nie gra ani o utrzymanie, ani o puchary, więc wydaje się, że Napoli ma wszystko, żeby to wygrać, aczkolwiek, i tu przechodzimy do drugiego kandydata, mają szansę zostać frajerem sezonu. Bo umówmy się, jeżeli oni w trzech ostatnich kolejkach, grając u siebie z Genoą, grając na wyjeździe z Parmą i grając u siebie z Cagliari, będą w stanie potracić tyle punktów, że Inter ich przeskoczy, to ja uważam, że tytuł frajerstwa jak najbardziej będzie w pełni tutaj uzasadniony. Ale jedna ekipa zasługuje na to miano wyjątkowo brutalnie, powiedzmy sobie yy, szczerze. Jest to drużyna Ajaxu Amsterdam. Słuchajcie, żebyście w pełni zrozumieli sytuację, w jakiej się znajdujemy i dlaczego w ogóle w takim kontekście o nich mówimy. Sezon się zakończył. Mistrzem jest P S V. Natomiast jeszcze pięć kolejek temu Ajax był liderem z dużą przewagą nad P S V, z bezpieczną przewagą nad P S V, ale przyszedł wyjazdowy mecz z Utrechtem przegrany cztery zero, domowy mecz ze Spartą Rotterdam zremisowany, domowy mecz przegrany zero do trzech z N E C Nijmegen i najbardziej frajerskie, co mogło ich spotkać, no do, do, do tego wszystkiego, dwa do dwóch na wyjeździe z Groningen, stracona bramka w dziewięćdziesiątej dziewiątej minucie. Zobaczcie sobie reakcję kibiców P S V, których mecz już się zakończył w tamtym czasie. Siedzieli i tylko liczyli na cud, na informację właśnie, że Groningen strzeli bramkę dającą P S V awans w tabeli na pierwsze miejsce. Zobaczcie, jak oni wybuchnęli radością. No i Ajax ostatni mecz z Twente wygrał, ale co im po tym, jak P S V wygrało na wyjeździe ze Spartą i przypieczętowało sobie mistrzostwo. I teraz oczywiście w kontekście Ajaxu, myślę, że tutaj też materiał z panem Tomkiem J Z W nagram, bo to jest jednak kibic Ajaxu, więc chętnie poznam jego opinię, ale na pewno przed sezonem taką tabelę jakby przedstawić, to nikt by nie powiedział, że to jest dramat. Odbudowanie klubu i tak dalej, naprawdę wyniki. Sam już trener się pożegnał ogólnie ze stanowiskiem. Przed sezonem jakby tak kogoś popatrzeć, jednym punktem przegrane mistrzostwo, dużo punktów zdobytych, to myślę, że nikt by nie płakał. Ale biorąc pod uwagę pięć ostatnich kolejek i straconych w tych pięciu ostatnich kolejkach trzy, sześć, siedem, osiem, dziesięć punktów w pięciu kolejkach straconych, dziesięć punktów w pięciu ostatnich kolejkach, na sześć remisów i cztery porażki, dwa remisy i dwie porażki były w ostatnich pięciu kolejkach. To jest po prostu szczyt turbo frajerstwa. Lech się troszeczkę też wybronił wczoraj, bo uważam, że też byliby mocnym kandydatem, gdyby dwukrotnych potknięć Rakowa nie wykorzystali, ale ostatecznie wykorzystali, remisują z G K S-em Katowice i są od siebie tylko zależni. Swoją drogą przeskoczmy szybko przez tę tabelę, bo tego nie zrobiliśmy. Premier League, Liverpool, Arsenal, tu się nic nie zmienia, ale to co najważniejsze, miejsca trzy siedem, Newcastle sześćdziesiąt sześć, Chelsea sześćdziesiąt sześć, Aston Villa sześćdziesiąt sześć, Manchester City sześćdziesiąt pięć, mecz zaległy, w tygodniu będzie rozgrywany, i Nottingham sześćdziesiąt pięć. Mecz zaległy będą grali z Bournemouth, tak jak powiedziałem, no i później ta ostatnia kolejka o Ligę Mistrzów. To będzie coś na pewno niesamowicie pasjonującego dla, dla kibiców. To warto będzie śledzić. Ligę, oczywiście od dawna wiemy, że P S G, już wam mówiłem o Strasburgu, ale do, powiedzmy sobie Marsylia druga, Monaco trzecie, Nicea sześćdziesiąt punktów, tyle samo co Lille, ale Nicea będzie grała w barażach o Ligę Mistrzów, a Lille będzie grało sobie w Europa League i Lyon też właśnie kosztem Strasburga się tam załapał. W Bundeslidze wiedzieliśmy już, że mistrzem jest Bayern, wiedzieliśmy, że wicemistrzem jest Bayer Leverkusen. Eintracht na trzecim miejscu wygrywa bezpośredni pojedynek na wyjeździe z Freiburgiem, niezwykle ważny mecz, dał im to trzecie miejsce. Dzięki temu zwycięstwu Dortmund też wskoczył po swoim zwycięstwie na czwartą pozycję, Freiburg wypadł poza Ligę Mistrzów i Mainz zremisował z Bayerem Leverkusen i będzie grał w kwalifikacjach do Ligi Konferencji. Serie A już mówiłem, mecz będzie, mecze, kolejka najważniejsza pewnie w tygodniu. Napoli będzie musiało, już wiecie, z Cagliari wygrać, Inter, dalej mamy Atalantę, już pewną trzeciego miejsca, Juventus cały czas będzie musiał się bić, gra na wyjeździe z Wenecją, więc wydaje się, że powinno się udać. Roma na wyjeździe z Torino, Lazio u siebie z Lecce i tak to będzie wyglądała walka, walka europejskie puchary tutaj. W La Liga mistrzostwo wiadomo, Real troszeczkę doskakuje, ale to już bez znaczenia. Dalej mamy Atletico Madryt, Athletic Club de Bilbao, Villarreal i Betis. Tak jak wytypował Tomek Ćwiąkała, tak jest. I zobaczmy Ekstraklasę. Lech Poznań przed ostatnią kolejką, kiedy gra u siebie z Piastem Gliwice, ma punkt przewagi. Raków gra u siebie z Widzewem Łódź i musi liczyć na cud. Jagiellonia gra z Pogonią, Legia będzie grała ze Stalą Mielec i Cracovia, która pokonała Legię w tym spotkaniu ostatnim trzy do jednego u siebie, będzie grała na wyjeździe z Zagłębiem.
Tak to wygląda. Czekam na wasze typy dotyczące poszczególnych kategorii na podsumowanie sezonu. Czy jeszcze jakichś frajerów widzicie i czy Ajax nie jest tutaj rzeczywiście zdecydowanie numerem jeden? Zobaczymy. Przypominam, w środę widzimy się na live, jeżeli chodzi o mecz Manchester United z Tottenhamem. Będzie też Bolek, więc zapraszam na wieczór. Za dzisiaj pięknie dziękuję. Widzimy się w komentarzach. Pa, pa.